Bara Wesela.
Oglądaliście Złotego Łabędzia.
Na opryszczkę Hascovir. Hascovir Control Max uderza w wirusa opryszczki i zapobiega jej nawrotom.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Co to za gwiazda?
To Syriusz.
Nie, ta druga.
Mm, to Meglio.
Meglio gwarantuje doskonały połysk. Z nową formułą jest jeszcze skuteczniejszy w walce z brudem i uporczywym tłuszczem.
Meglio. Doskonały połysk.
Tu potrzebna szybka pomoc. Dentosept A szybko i precyzyjnie znieczula miejsce, gdzie dokucza afta, uraz lub zapalenie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wpadniesz jeszcze do sklepu?
Misja drugi sześćdziesiąt procent taniej. Teraz w Carrefourze tydzień promocji drugi sześćdziesiąt procent taniej. Na przykład wszystkie produkty marki Ludwik w promocji drugi sześćdziesiąt procent taniej. I gama produktów marki Pedigree w promocji drugi sześćdziesiąt procent taniej. Oraz papier toaletowy Regina w promocji drugi sześćdziesiąt procent taniej, siedemnaście czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Zaprosił mnie na randkę.
Dokąd?
Pisze, że będę zachwycona, bo tam jest cudownie, przestronnie, rewelacyjne jedzenie i super obsługa i codziennie sprzątają, że aż lśni.
Do Lidla?
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. O czystość dbają, porządek mają.
Bo jak czystość, porządek i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
W ekipie Lorenz to Crunchips rozkręca imprezę. Jest Crunchips? Jest impreza! Poczuj letni vibe z Crunchips Summer Edition i najlepszą ekipą. Lorenz w naszych rękach, a w waszych impreza.
Poranek pełen owocowego smaku. Pyszny owocowy smak. Spraw dzieciom radość na śniadanie. Bez sztucznych aromatów i bez barwników. Kolory z natury. Nestle Trix. Tu startuje zabawa.
W świecie Lorenz mamy duszki Monster Munch, więc poczuj ducha zabawy i chrupania tego, co takie dobre, jak duszki bez dodatków wzmacniaczy smaku. Lorenz w naszych rękach, a zabawa w twoich.
Znikające gigabajty? Zrezygnowałem. Bo w Orange na kartę to, co dostaję, już u mnie zostaje. Tak o, niewykorzystane gigabajty przechodzą na kolejny miesiąc i kolejny, i kolejny. Tak o, proste. I wygodne. I za zero złotych.
Co?
No tak, bo pierwszy miesiąc bez limitu mam za zero złotych, a do tego dziewięć tysięcy sześćset gigabajtów przez rok.
To co?
Przechodzimy do Orange! Tak o, bo Orange tu jest.
A ja znów jak wół po godzinach.
No to złap lepszą pracę zarobi.
O, ta wygląda na wypas.
No i teraz jest byczo.
Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.
Byku.
Katar sienny, pokrzywka, zapalenie spojówek. Bilastyna Hitaxa na alergię na maksa zwalcza wszystkie wasze objawy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Żadne kulinarne wyzwanie cię nie przerośnie, gdy masz pod ręką przyprawy Kamis. Aromaty i smaki z całego świata zainspirują cię, by tworzyć dania, które twoi bliscy pokochają. Kamis. Dokładnie taki smak.
Odporna na szefów kuchni i na morskie potwory. Dekoral Efekt trzy w jednym. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
Doceniaj to, co wspaniałe. Jacobs.
Michał, kupujesz bilety na koncert?
Hmm? Tak.
Zostały ostatnie dwa.
Tak.
A kartę masz w portfelu, w spodniach.
Tak.
A spodnie są w sypialni.
Tak.
Na szczęście dodałeś kartę Mastercard do Click to Pay.
Tak.
I teraz płacisz w internecie jednym kliknięciem.
Tak.
Płać wygodnie tam, gdzie ci wygodnie, z bezpiecznym standardem płatności kartą Mastercard w internecie Click to Pay. Żyć po swojemu. Bezcenne.
Widzisz spadającą gwiazdę? Myślisz o marzeniach. Teraz możesz je spełnić z Go Dreams, nową bezpłatną usługą banku B N P Paribas, która pomaga w systematycznym odkładaniu na marzenia. Ty decydujesz, ile i w jaki sposób odkładasz. Na elektryczną kolejkę? Zakup pierścionka zaręczynowego. Pierwszy motocross. Co więcej, środki zgromadzone w Go Dreams mają oprocentowanie promocyjne do ośmiu procent w skali roku. Tak działa bank dobrych decyzji. A ty o czym marzysz?
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz konto dla dziecka w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
W życiu jest tyle przy...
O, przysnacki.
Przy długo wyczekiwanym weekendzie i przy długim poniedziałku. Przysnacki to takie naturalne, z mniejszą zawartością tłuszczu, chrupki o smaku zielonej cebulki. Przysnacki. Zawsze przy.
Duda! Pyszny kurczak, polski smak. Duda, Duda. Złóż kanapkę tak jak chcesz. Duda, Duda Day.
Kup plasterki lub inne produkty marki Duda i wygraj w loterii ze smakiem. Wejdź na dudaloteria kropka p l.
Wielki powrót wyczekiwanej promocji Shell. Teraz już nie tylko we wtorki i czwartki, ale codziennie od godziny czternastej do osiemnastej paliwa premium Shell V-Power dziewięćdziesiąt pięć i Shell V-Power Diesel w cenie paliw podstawowych. Poczuj różnicę i zatankuj paliwa, które czyszczą aż do stu procent kluczowych części silnika. Ciesz się wyjątkową jakością Shell V-Power. Codziennie, tylko na oznaczonych stacjach Shell. Z akcji promocyjnej wyłączone jest paliwo Shell V-Power Racing. Szczegóły w regulaminie i na shell kropka p l.
Parlami d'amore, Maria. Tutta la mia vita sei tu.
Dolce and Gabbana, Light Blue.
Świętujemy dwadzieścia pięć lat Jysk w Polsce. Fantastyczne oferty. Rabat do sześćdziesięciu procent na wybrane kołdry i poduszki. Na przykład kołdra za sześćdziesiąt pięć złotych. Rabat sześćdziesiąt procent. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Bądź dzielna.
Ale swędzi.
Nie drap. Bądź bohaterką.
Komar? Nie trzeba zgrywać bohatera. Allefin pomoże w mniej niż dwie minuty.
Lek Allefin ma unikalny skład. Miejscowo znieczula, łagodzi swędzenie i zaczerwienienie. Działa w mniej niż dwie minuty.
Ale ulga!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Allefin żel stosuj również w innych alergiach kontaktowych.
Dziś zamknięte. Czekam na ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Wezmę A P A P. Dla mnie najszybszy. I ból mam z głowy. A ja wracam do tego, co naprawdę ważne. Cześć, tato. Dobrze, że jesteś. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Za chwilę Dziedzictwo Del Monte.
Me cuesta tan caro quererte.